Dla nas w Europie, w Polsce zdobyć wodę do tego, żeby coś ugotować, żeby się umyć, czy wodę do picia, nie jest to takie trudne zadanie. Myślę, że wystarczy tak naprawdę tylko wstać z kanapy, przejść kilka kroków do kuchni czy do łazienki, do kranu, odkręcić go i mamy wodę tak naprawdę pod ręką. Ale uwierz mi, bracie, siostro, nie wszędzie na świecie tak to wygląda. W Papui Nowej Gwinei, gdzie na co dzień żyję, żeby zdobyć wodę, musimy wyruszyć w podróż, myślę, że trochę dłuższą niż z kanapy do łazienki. Bo w Papui Nowej Gwinei nie ma wodociągów, kanalizacji, w domu na próżno szukać kranu. W Papui Nowej Gwinei najczęściej kobiety, dzieci przynoszą wodę w karnistrach 15-20 litrów. Ta droga, ścieżka po wodę bardzo często wiedzie przez gliniaste zbocza, dość strome. Jest to czasem nawet, można powiedzieć, niebezpieczne, bo trzeba się przejść 5, 10, 15, 20 minut, przynieść tę wodę i nie mówimy tu o podróży, którą trzeba odbyć raz w tygodniu. Wiemy dobrze, że woda to najbardziej podstawowy nośnik życia, to, co musimy zdobyć na co dzień, żeby przetrwać, żeby nie umrzeć. Woda daje życie. Tak mówimy w Papui Nowej Gwinei. WARA I GAT LAIP. Nazywam się Filip Manikowski, jestem misjonarzem Świętej Rodziny, a na co dzień pracuję w Papui Nowej Gwinei, wysoko w górach, w diecezji Mendi. Tam wraz z Damianem Szumskim, moim przyjacielem, posługujemy we dwóch w parafii Kewabi, w 13 wioskach parafii Kewabi. To dla nich chcemy postawić 13 zbiorników na wodę i wy możecie nam w tym pomóc. Zbiornik na wodę, wylewka cementowa, rynny, rury, kran i praca przy tym, żeby to się udało postawić. Dla jednego zbiornika to 10 tysięcy złotych. 13 zbiorników, 13 wiosek, 130 tysięcy. To duża suma, ale wierzymy, że razem możemy tego dokonać. Możemy przynieść wodę dającą życie dla naszych kochanych Papuasów. Jeżeli chcesz wspomóc misję właśnie w ten konkretny sposób, podając kubek wody spragnionemu, zapraszam Cię.
WARA I GAT LAIP.